Must be the music nareszcie w Polsce. Ten program jest właśnie dla ciebie. Nieważne, ile masz lat. Najważniejsze, że jesteś oryginalny i kochasz muzykę. Śpiewasz sam, z zespołem lub w chórze. Grasz jak nikt na jakimś instrumencie. Szukamy zespołów, wokalistów, beatboxerów, instrumentalistów, po prostu wszystkich, którym w duszy gra muzyka. Potrzebny jest twój talent i nasze doświadczenie, żeby uczynić cię nowym muzycznym idolem. To dzięki telewizji Polsat zadebiutowali Ania Dąbrowska, Ewelina Flinta, Szymon Wydra, Monika Brodka. Jeżeli żyjesz muzyką, przyjdź na nasze styczniowe castingi. Pierwsze dwa już 8 stycznia w Gdańsku i 9 stycznia w Warszawie. Szczegóły na stronie www.facebook.com/tylko muzyka oraz stronach polsat.pl. Tylko u nas masz szansę zarobić pieniądze za każdy swój występ i walczysz o nagrodę główną 100 tysięcy złotych oraz występ na Sopot Top Trendy Festival. Tylko my wiemy, jak zamienić cię w gwiazdę.